Cześć, tu Grzyb. Dzisiaj pokażę wam, jak oteksturować koło. Odpalamy AC3D. Ja posłużę się już gotowym modelem, więc go odpalę. Mamy koło, zaznaczamy, dajemy obiekt, tekstura, wczytujemy teksturę. Ja dam teksturę tą, którą wybrałem. Teraz wybieramy tę opcję. Zaznaczamy środek. Tam, gdzie chcemy mieć, trzymając Shift, zaznaczamy resztę. Tam, gdzie chcemy mieć tą teksturę felgi. Musimy to delikatnie robić, żebyśmy nie zaznaczyli czasem część opony, bo będzie to brzydko wyglądało, jak na oponie będzie tekstura felgi. Dajemy teraz Tools, piąty od góry lub F10. Naciskamy Rect. Wyszło nam kółko. Dajemy na felgę. Tu ustawiamy, żeby było równiutko. Mamy oteksturowaną felgę. Teraz dajemy, znowu zaznaczamy tę opcję. Trzymając Shift, zaznaczamy oponę. Uważamy teraz, żebyśmy nie zaznaczyli czasem felgi. Będzie to wyglądało brzydko, jak będzie na część felgi tekstura opony. Dajemy znowu Tools, piąty od góry lub F10. Dajemy Rect. Wyskoczyła nam opona.
Wprawiamy w koło, w teksturę tu akurat opony. Wyłączamy. Także w 3D mamy aha, tu z góry nie mamy, ale to poprawimy zaraz. Oteksturowane koło. Mimo że nie wyszło, ale to nic. Dzięki za obejrzenie poradnika z cyklu AC3D łączy ludzi od grzyba lub capka. Tam kto woli, chciałbym zaprosić jeszcze na dwie stronki www.poradnikibo.pl albo grafika3dvwr.pl, gdzie pomogą Wam lepsi modelarze niż ja w modelowaniu. Dzięki za obejrzenie i narka.